Co może wywoływać ataki epilepsji? Bardzo często słyszy się, że napad epilepsji może zostać wywołany poprzez stres lub poprzez migające światła, ale to nie są jedyne powody i dzisiaj powiem, jakie one mogą być. Tak jak mówiłam, może być to stres, może mogą być to migające światła, ale też może być to nadmierna ekscytacja. I tak jest w moim przypadku. Ja dość często dostaję ataku, jeżeli jestem czymś bardzo ucieszona, czymś bardzo podekscytowana, więc wiem, że mogę się wtedy spodziewać ataku. Oczywiście zmęczenie to też jest bardzo częsty powód, ale też mogą być to krzyki, różne szeleszczące dźwięki, to też powoduje napady. Słuchanie głośnej muzyki to jest w moim przypadku też. Jeżeli za długo słucham za głośnej muzyki, szczególnie na słuchawkach, to też mogę się spodziewać, że dostanę ataku. Przemęczenie fizyczne. Oczywiście z epilepsją można ćwiczyć, można trenować, tylko trzeba mieć tam z tyłu głowy, że właśnie to też może powodować ataki. Zapewne jest tych przyczyn dużo, dużo więcej, ale wymieniłam takie, które sama pamiętam, które sama mam i które sama wiem. Więc osóbki, które mają epilepsję, a mają jakieś inne przyczyny, przez które dostają ataku, piszcie.